Tutaj nie chodzi o żadne sprawy tylko majątkowe. Tu chodzi o tworzenie elit odpowiednich w Polsce, które muszą mieć wzorce i te wzorce ziemiańskie były wzorcami naturalnymi. Jeżeli się weźmie książkę dwóch profesorów amerykańskich, którą czytam o inteligencji moralnej, gdzie w sposób prawie biologiczny i w sposób naukowy tłumaczą, jak się kształtują elity i odpowiednie podejmowanie decyzji, i trzeba ten dom, trzeba tą rodzinę, trzeba pewne wykształcenie, trzeba czasu, trzeba tutaj w sposób naturalny. Ziemianie byli tylko rezultatem pewnej historii. Prawdopodobnie te rodziny nowobogackie teraz, które wyślą swoje dzieci do dobrych szkół, kupią sobie tytuły i inne, za parę generacji może też dojdą do tego, że będzie jakieś rozumowanie normalne. W Polsce na razie nie ma normalności, nie ma zróżnicowania między co jest dobre, co jest złe. Nie ma organizacji czy po prostu takiego poczucia odpowiedzialności, który pozwala unikać pewnych katastrof. Ja myślę, że jest łatwiej powiedzieć, że była bomba w samolocie, niż przyznać się, że może to był bałagan organizacyjny, bo to dotyczy wszystkich. Jest wiele klęsk w dziedzinie gospodarki i innych, które wynikają z braku pewnego systemu myślenia. I ten poziom cywilizacyjny musi być budowany nie tylko tu, ale też w Europie Zachodniej, gdzie się całe rozwala. I te rzeczy, które ja mówię, mówią eksperci francuscy, mówią eksperci amerykańscy i inni, gdzie jest potrzeba budowania na systemie wartości, na wzorcach i na tej mądrości, która wymaga czasu. A nie, że nagle ktoś, prawda, wyskoczy z bloku spółdzielni mieszkaniowej i już wszystko wie. Więc zadajmy sobie naprzód pytania, a potem odpowiedzi przyjdą z czasem, ale tutaj wszyscy z góry wszystko wiedzą, a brakuje tych mądrych pytań i tego powrotu do tych korzeni, tak ja mówię, w Afryce, gdzie jest ta mądrość, ta szkoła podstawowa, to przedszkole, gdzie się uczono, co dobre, co złe. To wyrżnięto, więc co zostaje? Zostaje Polska Akademia Nauk, tak.
Dziękuję bardzo. Ojej, muszę mieć znowu zamach.
Zawsze tak. Przepraszam.
To słowo powiedzieć.
Ja chciałem dwa słowa powiedzieć, pan mówił o tym strzelaniu, że ziemiaństwo strzelało. Więc chcę panu powiedzieć, że jeśli chodzi o wojnę polsko-bolszewicką, to ilość virtuti militari otrzymanych przez środowisko ziemiańskie było największe w stosunku do innych środowisk. Dlatego, że majątki dawały nie tylko konie, ale nawet niektóre tworzyły po prostu oddziały, które walczyły z Rosją w 20 roku.
Ale doskonale o tym wiem.
Cała młodzież ziemiańska, proszę pana, szła właśnie na tą wojnę polsko-bolszewicką po maturze, po 18 latach. Tak jak mój ojciec na przykład aż do Kijowa doszedł. Proszę pana, ale ciekawą historię też powiem, dlatego że mój wuj Łempicki z Gierczyc miał 42 lata i koniecznie chciał też w 20 roku do wojska się dostać.
Brata się lud ze szlachtą, proszę Państwa.
Tak, niestety ta komisja wojskowa w Ostrowcu uważała, że jest za stary i nie chciała. No on powiedział, ja wam pokażę. Proszę pana, zabrał swojego kamerdynera, 10 pudełek zapałek, oczywiście wysypane były zapałki, i z odległości 10 metrów z rewolweru, proszę pana, strzelał, 10 strzałów oddał, kamerdyner trzymał pudełko zapałek i za każdym razem trafił. I przyjęli go oczywiście do wojska, dostał virtuti militari, jak w pamiętnikach swoich pisze, niejednego czerwonego uziemiłem.
Ale ja to...
Proszę Państwa, żeby nam się chaos nie wkradł, już daję panu Lusowi, proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, ja to doskonale rozumiem i ja to wiem, dlatego o tym napisałem. Natomiast ja nie mogę się zgodzić z Panem i mam w sobie głęboką nieufność do ludzi, którzy proponują mi czekanie. Dlatego, że nie wierzę w to, że istnieje jakikolwiek proces ewolucji, który spowoduje, że po trzech pokoleniach, czy nawet po dłuższym czasie złodziej, który coś ukradł, zamieni się nagle w anioła. To się po prostu nie stanie. Ja myślę, że ci, którzy proponują nam czekanie, nie wiem co.
To co, strzelać? A.
Nie wiem, ja nie mówię, że od razu trzeba strzelać. Może najpierw trzeba postraszyć, potem porozmawiać.
Wyciągajcie broń, tak. A.
Są jeszcze wybory, są partie polityczne.
Metoda sowiecka, tak.
Nie, dlaczego sowiecka?
Oni to poprawiają, tak.
Dlaczego sowiecka? Przed chwilą rozmawialiśmy o strzelaniu do pudełka zapałek trzymanego przez kamerdynera. To nie jest metoda sowiecka. Prawda? Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie. Jeszcze pan Piotr Łoś ma coś do powiedzenia, redaktor Wiadomości. Proszę wyłączyć tamten.
Proszę Państwa, o, może rzeczywiście
To coś się przy głośniku podobno.
to gdzieś przejdę może.
Tak, ja do tego mam głos donośny, więc może się uda. Proszę Państwa, jeszcze nawiązując do Pana pytania, do Pana ambasadora, co jakby ta Kindersztuba i to wszystko dało. Ja powiem tak, ja jestem w tym gronie zarządu Radia <laughs> Dla Ciebie, bo chcę jeszcze o radiu powiedzieć, zarządu PTZ-u najmłodszy. I mnie już nawet trochę to dało, bo kiedy schodziłem do pracy, i tu ukłony do pana Wiesława Johana, do pokoi Radia dla Ciebie, i witałem się z osobami typu redaktor Wojciech Marczyk, Elka Uzdańska i inne osoby, które pan doskonale zna, to ja czułem, że oni mnie zaakceptowali między innymi dlatego, że chyba trochę tej Kindersztuby jednak miałem. I potem po latach mi to bardzo wyraźnie powiedzieli, że to było to, to było to. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, bardziej chyba istotna, pańska analiza ziemiaństwa jako takiego. Ja tak sobie myślę, gdzie się pan urodził, gdzie się pan wychował, że pan w ten sposób myśli.
Na wsi. Na wsi.
Na wsi. Super. Bardzo się z tego cieszę. I teraz idę dalej. Panie Rafale, zwracam się do pana Rafała Ziemkiewicza. A to jest kamyk do ogródka nas wszystkich dziennikarzy. Mnie w Radiu dla Ciebie udało się zrobić x audycji, bo w tej chwili ich nie zliczę, wywiadów większych, mniejszych, wspomnień takich, siakich, owakich na tematy ziemiańskie czy okołoziemiańskie. Ale mam wrażenie, i był taki czas, że jeździłem na konferencje związane z reprywatyzacją. Często na te konferencje, ale także potem w publicystyce tą tematyką zajmowali się dziennikarze, jakby to powiedzieć, no nie ci, którzy są bardzo uznani. Jest grupa dziennikarzy, nie wiem dlaczego tak się dzieje, która tego tematu unika. Ja też miałem takie wrażenie, dlatego do pana się zwróciłem, że pan się tak wycofał. A szkoda, bo mógł pan, mam nadzieję, że będzie pan mógł parę słów na ten temat powiedzieć. Jest coś takiego w tym gronie dziennikarskim, że ta tematyka jest trochę traktowana tak jakby z boku, po macoszemu, tak jak pan prezes powiedział, dziadek z laską i tak dalej, i tak dalej. Nie dotyka się spraw podstawowych i ważnych. Jak ja zaczynałem te swoje audycje robić, to mówiono, a wiesz, tak, żeby tam było jakiś balak, żeby było przyjemnie, sympatycznie, cały czas w tym klimacie. Ale jak długo można? Jak długo można? I wydaje mi się, że to jest ogromnie ważne, żeby tego typu właśnie wypowiedzi jak pańska, pomijam te kwestie przyszłościowe, co dalej, prawda? Tylko myślę o tej analizie historycznej i to, jak pan sercem to czuje, to żeby to ukształtować. Ale do tego potrzebni jesteśmy my, dziennikarze. Ja mogę powiedzieć, że na tyle, na ile miałem anteny radiowej i pióra, zrobiłem sporo, ale są tacy, którzy mogliby nam pomóc, żeby tę świadomość społeczeństwa po prostu kształtować, bo to o to chodzi, żeby ludzie nie pytali, a kto to, a co to na cmentarzu ten ziemianin. Dziękuję bardzo.
To póki ten mikrofon jeszcze działa i się nic nie wzbudza, ja widzę panią, tak? Ja się tak rozglądam, kto tu zabierze głos, a pan Marcin Schirmer, pan Marcin, za chwileczkę, za chwileczkę, Grzegorzu, już za chwileczkę, za chwileczkę. Wszyscy, nikt nie chce wyjść, każdy chce mówić, Jezu, tak jeszcze nie było. Słuchajcie, to <laughs> w porządku, także przesuwamy sobie na 23 zakończenie, nie ma problemu, jeżeli ktoś wytrzyma. Natomiast, proszę Państwa, Rafał mnie wypuścił na pierwszą linię, tam tylko uważa, żebym się za bardzo nie zbliżał do tego stolika, tak zezuję, ale proszę Państwa, Rafał napisał kiedyś, w ogóle masę tekstów napisał na temat reprywatyzacji, tylko jakoś potem mu przeszło, jakoś ochłonął, opuścił ręce, a tak głównie tej miejskiej reprywatyzacji. Natomiast napisał kiedyś taki tekst mądry jak Gombrowicz. Dobrze pamiętam? Czy mógłbyś tak... Nie napisałeś? Oj, przypomnij sobie, to na następny raz. To na następny raz, że nie zawsze warto oszczędzać i nie zawsze warto być zbyt zapobiegliwym, a nie chodzi o pisarza Gombrowicza, prawda? Bo i tak wszyscy bolszewicy przyszli, wszystko zabrali, a on przynajmniej co pograł w karty i przepił, to jego, tak? Proszę Państwa, to jeszcze mam taką anegdotkę, zanim się otworzy. Tak, no widzisz, przypomniałeś sobie. No dobra, to już. Częściej czytam twoje teksty niż ty sam. <laughs> Proszę Państwa, także a anegdotka jest taka śliczna i zawsze mi to ciocia reakcjonistka, bo mnie ciotki reakcjonistki chmieleckie wychowały i ciocia mi opowiadała tak, że słuchaj, taki pałac oczywiście komuna przejęła po wojnie, albo jeszcze podczas wojny zebrali wszystkich chłopów z okolicy, no i próbują to jakoś uzasadnić, że władza ludowa przejęła i tak dalej i słuchajcie, obywatele, tutaj hrabia X do barona Y przegrał ten pałac w karty. I co wy na to? Teraz dyskusja. I wstaje najstarszy chłop, mówi, chłopy, no co tu dyskutować, karta mu nie szła. <laughs> No, także może czasem nam karta nie idzie. Także już zaczynamy dyskusję, tylko jeszcze, żeby ją tak zacząć z odrobiną poezji, to sięgnijmy sobie do Adama Mickiewicza. Ja pamiętam, byłem w 71 roku w Nowogródku i musiałem się z Wilna przemycać i udawać Rosjanina. I zobaczyłem, jak Białorusini, wtedy jeszcze oczywiście pod okupacją sowiecką, jak pięknie, nie wiem, czy odrestaurowali, pewnie wybudowali od nowa dworek Mickiewicza, gdzie on się miał urodzić i było tam takie piękne motto Srichti Pali, czyli wśród takich pól o ziemi, która natchniała Mickiewicza. To pięknie brzmi, o ziemi, która natchniała Mickiewicza. I żeby nas ta nasza ziemia natchniała, to Ola teraz przeczyta coś z Mickiewicza.
Bardzo krótko i na koniec, bo wiem, że wszyscy zmęczeni.
Polskę kocha nad wszystko.
Jak pani ministra.
Polskie obyczaje chowa, modom moskiewskim przystępu nie daje.
Nie?
Ilekroć z Prus powracam, chcąc zmyć się z Niemczyzny, wpadam do Soplicowa, jak w centrum polszczyzny. Tam się człowiek napije, nadysze ojczyzny.
Dobrze, proszę Państwa, już Panią widzę i już Pani oddaję teraz punkt programu dyskusja. Proszę bardzo.
Dzień dobry, ja się nazywam Grażyna Buwald i ja reprezentuję byłe ziemiaństwo kresowe. I to jest zupełnie inna sytuacja, ponieważ o żadnej reprywatyzacji nie ma mowy. Obejmuje nas ustawa zaburzańska, no ale to są pieniądze. I teraz no ja we środę właśnie wróciłam z naszego majątku i to była kolejna moja tam wizyta. Tata zawiózł mnie tam w 91 po tym, jak wróciły trzy krzyże w Wilnie, na Górę Trzykrzyską, ponieważ przedtem powiedział, że nie pojedzie do Wilna, bo chce umrzeć z takim Wilnem, jakie pamięta. Majątek był opuszczony 17 września 1939 roku. I muszę powiedzieć, że może ja jestem trochę w lepszej sytuacji, a nie mam pojęcia, jak inni ziemianie, którzy mieli majątki na Wileńszczyźnie. Dlatego, że ja się tutaj zgadzam z tym, co panowie mówili o tej tradycji i o tym, że pieniądze nie są najważniejsze, ponieważ no, tradycja była przekazywana, a o pieniądzach w ogóle nie rozmawialiśmy, prawda? Bo przez zieloną granicę dostawali się do Warszawy, więc no, mam jedną rzecz, krzyż, który był zdjęty ze ściany i to jest jedyna rzecz. I potem też któryś tu z panów mówił o takiej zażyłości, ponieważ repatriowany furman znalazł mojego dziadka i oddał mu srebro, które zachował. I to była druga rzecz. Natomiast ja tam jeżdżę i to jest majątek Mejszagoła. Tam zmarł w zeszłym roku ksiądz Obremski, 104-letni, który niesłychanie kultywował polskość. Zresztą to jest 26,5 kilometra od Wilna, więc to jest miejscowość polska.
I ja się tam spotykam z czymś nieprawdopodobnym, ponieważ my ładujemy swoje akumulatory nawzajem. To znaczy dla nich moja rodzina jest czymś fantastycznym po prostu. Oni wspominają ją i bardzo ją cenią. Natomiast dla mnie oni, kultywujący tradycję wsi, są też no, czymś po prostu bardzo mi pomagającym w życiu. Natomiast no właśnie tutaj panowie nie reprezentujecie jakby tej części ogromnej, kresowej. Znaczy, która jest bardzo ważną częścią ziemiaństwa polskiego po prostu. Dziękuję bardzo.
Może będziemy od razu odpowiadać. Który z panów by chciał odpowiedzieć?
Tu gdzieś widziałem książkę o tradycjach ziemiańskich na Kresach. Chciałbym powiedzieć, że w tej książce 3/4 zdjęć są z mojego miejsca rodzinnego w Brodnicy w Wielkopolsce, a nie z Kresów. Rodzina przybyła z Kresów dawno i przywiozła ze sobą właśnie te ideały, ten zapał, tą gospodarność i wszystko, ale pytanie jest, czy można dzisiaj być ziemianinem, nie mając majątku? Ja twierdzę, że tak. Bo jeżeli tylko niektórzy uzyskają coś dzięki prawnikom i będą coś mieli, a inni, którzy będą walczyć z powodów rodzinnych czy innych, nie dostaną, czy nie będą mogli dostać jakichś odszkodowań czy coś, bo nie mogą się zgodzić, czy postępowania spadkowe, czy coś, czy oni muszą być wykluczeni z ziemiaństwa. Nie, budujmy coś wokół pewnych ideałów. I mówiąc o sieci, to teraz na przykład odkąd zaczęliśmy inaczej działać, jest bardzo dużo osób, które nie przyznawały się do swoich korzeni ziemiańskich, które są dumne teraz wykazać, że są z pochodzenia ziemiańskiego, jest ich bardzo dużo. I ci ziemianie też, bohaterowie, czy ludzie, którzy w naszej historii pochodzili ze środowiska ziemiańskiego, bardzo wielu było, którzy nie mieli ani grosza, a robili wspaniałe rzeczy, prawda, dla Polski, dla historii i tak dalej. Więc dlatego chcę odłączyć z jednej strony to, co jest ideały, z drugiej strony walczyć o sprawiedliwość dla wszystkich, bo ziemianie byli właśnie tymi elitami odpowiedzialnymi za kraj i nie mogli sobie pozwolić, żeby tylko myśleć dla siebie, dla własnej korzyści. Było spojrzenie trochę wyższe.
I do tego chciałbym, żeby doprowadzić zrozumienie, co to było ziemiaństwo, ludzi odpowiedzialnych, a nie takich, jaki się ich prezentuje, że tylko walczą o siebie, bo inaczej dojdziemy do tej zabawy, gdzie teraz przez literę K tylko my, prawda, i zaczynają się znowu jakieś walki społeczne, kto komu wyrwie jakiś tam majątek, czy jakąś część i tak dalej. Te dobra, które powinny wrócić, czy w jakiś sposób, przez jakąś inną może metodę, nad którą pracujemy, stworzyć narzędzie dla powrotu dla niektórych, którzy nie mogą sobie z tym dać rady, to jest narzędzie pracy. I Stalin odbierał narzędzie pracy. Czy to, co powodowało siłę oporu, to właśnie była i organizacja, pieniądze, bo do każdej organizacji trzeba jakieś pieniądze, ale była głównie siła moralna. Jeżeli rozstrzeliwano ludzi w Katyniu, gdzie było masę ziemian, czy wyrzucano na siłę, prawda, i mordowano, to nie dlatego, że tam mieli jakieś pieniądze, tylko dlatego, że po prostu byli tą oporą moralną do pewnych rzeczy, które nie można było robić. I ta opora, jakby ta zapora, jakby teraz ona upadła. I to trzeba w pewnym momencie odtworzyć, bo inaczej to państwo pójdzie na psy, bo nie ma gdzieś kogoś czy ludzi, którzy powiedzą, z tym się nie zgadzam, którzy mają odwagę powiedzieć, że to jest nienormalne, to jest normalne i tego potrzeba.
Proszę bardzo.
Dziękuję. Mariusz Marasek. Chciałbym trzy kwestie poruszyć. Pierwsza to nawiązać do tej sieci społecznej. Przez sieć społeczną należy, znaczy bo myślę, że to w takim znaczeniu chyba pan Corillus mówił, przez sieć społeczną należałoby rozumieć jakichś ludzi, którzy będąc w pewnym czasem rozproszeniu, pozostają w kontakcie, komunikują się, przekazują coś sobie. W tym wypadku myślę, można by mówić o kontaktach, o tradycjach, o jakichś wspólnych działaniach. I myślę, że w tym sensie jesteście Państwo jako środowisko widoczni. Chcę powiedzieć, że sam mam pewne, znaczy nie chcę powiedzieć, że jestem ze środowiska ziemiańskiego, bo nie jestem, ale miałem okazję skorzystać, można powiedzieć, na kontaktach ze środowiskiem ziemiańskim, ponieważ miałem przyjemność poznać swego czasu świętej pamięci doktora, docenta Józefa Włodka, właściciela majątku Dąbrowa Bybytki, sąsiada Jaruzelskich.
który, jak byłem jeszcze młodym chłopcem, powiedzmy sobie, miałem lat 16, 17, a on zbierał takich, prawda, i później można powiedzieć, że się zaprzyjaźniliśmy i to trwało do końca jego żywota, ta przyjaźń, i on bardzo często organizował jakieś wykłady, prawda, zbierał grupę ludzi, opowiadał o powstaniach listopadowym, styczniowym, o tradycjach ziemiańskich, narodowo-demokratycznych, bo z tej tradycji się wywodził, o łagrach i tak dalej. Pomogłem mu wydać jego książkę łagrową, napisałem też jego biogram. Także mogę powiedzieć, że w moim życiu ta tradycja jest obecna właśnie w tym sieciowym rozumieniu tego słowa. I jeszcze jedną anegdotę sobie pozwolę a propos Kindersztuby, która była dziś poruszana. Otóż kiedyś w pewnym salonie politycznym, pamiętam, przyszedłem i akurat w tym samym czasie po jakichś uroczystościach przyszedł też nieżyjący już ordynat Jan Zamoyski, był redaktor Dworak z Myśli Polskiej w Londynie, byłem ja i był gospodarz, który miał na imię Napoleon, i pamiętam, w pewnym momencie wchodzimy, jeszcze mecenas Wojciech Krajewski, może niektórym znany działacz środowisk tutaj dbających o uczczenie Powstania Warszawskiego między innymi. W każdym razie to wspomnienie jest, chcę powiedzieć o takim właśnie zabawnym wspomnieniu, kiedy to w pewnym momencie ordynat Jan Zamoyski mówi do gospodarza, mówi Napoleon, mówi ty, bo gospodarz zaproponował kawę. Nie, mówi Napoleon, ty siadaj, mówi, ty jesteś tu najstarszy, mówi, nie będziesz robił kawy, ja zrobię kawę. No i wtedy redaktor Dworak z Myśli Polskiej w Londynie mówi, jeszcze nigdy w życiu nie piłem kawy zrobionej przez hrabiego. Na co odzywa się ordynat, mówi, po pierwsze, mówi, to nie, jeśli już, to nie przez hrabiego, a przez ordynata, mówi, bo tytuły hrabiowskie zniesiono jeszcze przed wojną, a po drugie, mówi, to tylko służący służącemu nie zrobi, bo uważa, że mu nie wypada. <laughs> Dziękuję.
Jeszcze, jeśli Państwo pozwolicie, zostając w kręgu takich anegdotek i kindersztuby, i to podam taki przykład współczesny zupełnie, że jednak ta tradycja nie ginie. Mianowicie ja swoje dzieci przy stole czasami zdarza mi się, że zwracam im uwagę, wydaje mi się, że słusznie mówiąc, jak powinni jeść. Czasami nawet może przesadzam, bo żona stwierdza, daj już im spokój. No i w pewnym momencie stwierdziłem, że chyba niewiele uzyskam, dlatego że no nie jestem zadowolony z tych efektów. Zresztą, szczerze mówiąc, będąc w ich wieku, też specjalnie do tego nie przykładałem wagi, mimo że rodzice z kolei mnie sztorcowali. Ale była taka sytuacja, że któregoś dnia moja córka, 16-letnia, przyszła ze szkoły ze swoją koleżanką.
No i tam oczywiście robiły swoje rzeczy, w pewnym momencie nastała pora obiadowa i wszyscy żeśmy razem usiedli do jednego stołu z tą koleżanką. I Julka siedziała przy stole, jadła. W pewnej chwili spojrzała na tą koleżankę, która tak siedziała obok niej i mówi: rękę na stół, jak ty jesz?
<laughs> Tak.
Także tyle, dziękuję.
Tak, tak.
Czy ja mogę też jeszcze coś powiedzieć? Tak? Będzie słychać? Proszę Państwa, ja tutaj poruszyłem pewną rzecz, która nie znalazła echa, że w moim pojęciu ten etos szlachecko-ziemiański, jednym z jego elementów była wiara katolicka. I mnie się wydaje, że wytrącenie jednego z tych czterech elementów, odebranie albo kultury, albo tego posłannictwa rycerskiego, albo właśnie wytrącenie tego nastawienia religijnego, by bardzo szybko rozbiło rolę tej warstwy jako warstwy przydatnej dla życia narodowego. A propos ziemian zakordonowych, ja zorganizowałem, już tutaj 16 lat działa, koło Nałęczów, osób pieczętujących się herbem Nałęcz. I skupiamy właśnie w nim osoby, które nie miały w okresie międzywojennym majątków. Bardzo często te majątki już utraciły na skutek układu ryskiego, nieprawda? Ich majątki zostały gdzieś na tych wielkich obszarach Rzeczypospolitej. Ale w tym kole, jako skupiającym ludzi mających herb Nałęcz, kultywujemy tradycję i kiedyś, gdy mieliśmy zjazd w Szamotułach, przybyli do nas dziennikarze i mówią: proszę Państwa, czy Państwo już odzyskali majątki? A okazało się, że w tej grupie nikt nie stara się o odzyskanie majątku. A mimo to jest to grupa szlachecka i grupa, co więcej, no, z szacunkiem odnosząca się do tradycji ziemiańskich. Także ja bym powiedział, że utrzymanie tej tradycji będzie możliwe, jeżeli utrzyma się rodzina ziemiańska. To jest bardzo ważne, niezależnie czy ona będzie mieszkała w odzyskanym dworku, czy będzie mieszkała w bloku.
Chcę powiedzieć jedno jeszcze tak z historii własnej rodziny, że znaczna większość członków mojej rodziny straciła majątki w drugiej połowie XIX wieku. I właśnie ci, którzy stracili majątki, na przykład Karol Hubert Rostworowski, jego synowie, ludzie Rostworowscy, którzy już majątków nie mieli, przynieśli największą chwałę mojej rodzinie. Tak się złożyło, bo było pewne wyzwolenie z tego zajmowania się grochem, marchewką i żytem, czy będzie urodzaj, czy nie, ale zarazem ci ludzie mieli ten kapitał zgromadzony przez 600 lat i mogli z tym kapitałem wchodzić w życie społeczne. Bardzo dziękuję, że Państwo chcieli mnie słuchać.